Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Humankind. No i nie przedłużając, dostałem bardzo miłe komentarze, bardzo wam dziękuję za to. No i w końcu ogarnąłem, jak zobaczyć nasze relacje z innym państwem, mianowicie tutaj mamy nastawienie, to jest zaniepokojeni. No i jesteśmy znacznie potężniejsi. Jesteśmy w stanie wojny obecnie z bodajże niedźwiedziami.
I bid you greetings in the name of my proud people.
Pełni nienawiści. Kipy z wściekłości, porównywalna siła. I to jest niedobrze. Myślałem, że jesteśmy dużo mocniejsi, a to jednak wyszło nie do końca w ten sposób. No ale nic to. Przechodzimy niniejszym troszeczkę bardziej do ofensywy. Tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, właśnie to mam zamiar teraz robić. Wy przejdźcie tutaj. Będziemy delikatnie przygotowywać się do ataku na tą prowincję. Prowincję. Nie do końca jestem pewien, jak mogę to nazwać. Tak, to już jest miasto. Dobra. Niech i tak będzie. Trwa bitwa. Proszę bardzo. Okej. Czy my przypadkiem tej bitwy nie rozgrywaliśmy ostatnio? Czy ja tego nie zapisałem? Tak, to jest dokładnie to same. Wojsko, wczytaj. No nic, rozegramy jeszcze raz. No i bitwa ręczna. To zrobimy, zostawimy tak, zakończ rozmieszczanie, pewnie. No i oni jako pierwsi atakują. Już raz ich pokonaliśmy, może nie będzie tak źle. Miejmy taką nadzieję. Twoja strona ma przewagę. Póki co, jest fajnie, fajnie. Panie przeciwniku, proszę atakować. Szybciej, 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 nie ma czasu. Okej. Teraz tak, chciałbym w pierwszej kolejności zniszczyć tą jednostkę. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Atakujcie.
Wy moglibyście, nie moglibyście. No dobra. Tak czy inaczej dalej atakujcie łuczników. Możecie też konie przeatakować trochę. Was nie przerzucimy tędy. Przynajmniej póki co. No i teraz tak. Tutaj mamy w lesie. Zwiększa zdolność bojową. Broni się. No i przekracza z rzekę. To akurat niedobrze. Wy atakujecie ich. Wy zaatakujecie kogo? Kurczę, żadna nie jest dobrą. Żaden atak nie jest dobrą opcją, z tego co widzę. Tych by się najbardziej przydało, ale trudno. Pym, pym, pym. Wy jeszcze nie zaatakowaliście. Chociaż u was to tak trochę mija się z celem, szczerze powiedziawszy. Tutaj moglibyście też zaatakować. No dobra, to też zrobicie. Dobra. No i proszę, tych zniszczymy, a stracimy przy okazji praktycznie nic. Pięknie. Dobrze to wygląda. Jeszcze jedna jednostka mogłaby się ruszyć. Ale nie, to na razie nie ruszymy. Dobrze, koniec rundy. Twoja strona ma przewagę. Nie podoba mi się, że zaraz ci mogą zostać jeszcze mocniej uszkodzeni. Ale może nie będzie źle. Nie. No właśnie. Jedna jednostka została wycięta w pień. Bardzo niedobrze. Aczkolwiek tak czy inaczej nasze jednostki mają dalej przewagę. Koniec rundy. Dobra. I teraz tak. Chciałbym, żebyście wy zaatakowali ich. Tak jak najbardziej. I najlepszą opcją by było, żebyście w ogóle tam gdzieś przeszli. Czy jest to możliwe, czy nie do końca? Dobra, wy atakujecie ich. Bardzo ładnie. Udało się w końcu. Wy zaatakujecie ich. I teraz pytanie, czy jak tutaj nie, to tak nie wyjdzie.
Dobra, ty zaatakuj tego. Powinno być w porządku dzięki temu. Dobra. Teraz tak, tu możecie zaatakować ich, albo możecie się wycofać. I to by było chyba lepszą opcją. Chociaż tędy tam nie przejdziecie. To też not good, not good, that is not good. Dobra, atakujcie. Trochę więcej zdrowia stracicie, trudno. Nic na to nie poradzimy. Was bardzo chciałbym przenieść tu, a was, jeżeli jest to możliwe, wyprowadzić tutaj, ale chyba też nie bardzo. No, w ten sposób. Tak, dobrze. Możemy to zrobić. Ta jednostka jest praktycznie wypoczęta, także jej mi nie szkoda. No i cóż, jeszcze mamy jedną jednostkę, którą moglibyśmy się ruszyć. No i to chyba będzie dobrym rozwiązaniem, żeby tutaj ich przeatakować. Aczkolwiek no wolałbym jednak bardziej to zająć. Nie podoba mi się, że są w obrębie naszych murów. Bardzo jest tam nie na rękę. No właśnie. Zaatakowali, ale dalej mogą się przedrzeć tędy. I to stawia nas na niekorzystnej pozycji. Dobra. I teraz tak, chciałbym, żebyście... Będziecie w stanie ich pokonać bardzo ładnie. No i teraz tak, tutaj... Dobra. W ten sposób jest dobrze. I zostały dwie jednostki. Gdzie jest druga jednostka? Zwycięstwo, pięknie. Znaczy chyba uciekli. Bardzo ładnie. Spadek ludności. No i pięknie. Zaczęliśmy ten odcinek od walki, którą wygraliśmy. O dziwo. Nie spodziewałem się, szczerze powiedziawszy. Tu mamy kolejne jednostki i możecie od razu powolutku już nastawiać się na atak na tą osadę. No i możemy niniejszym zakończyć chyba tą turę. Wszystko, co chciałem zrobić, to zrobiliśmy.
The written word was previously available to a small, often wealthy elite. Now, knowledge and propaganda can be distributed to the masses.
No i pięknie. Czcionka drukarska została opracowana. Mamy miejsce na drukarnię i uniwersytet. I uniwersytet myślę, że będzie bardzo ciekawą rzeczą.
Mass dissemination. But will it be of information or of propaganda?
To się jeszcze okaże, panie narratorze. Nie chcę niczemu zaprzeczać. Zobaczymy. Zadowoleni Khmerowie, kim są?
Welcome.
What do you seek?
Ich archetyp pamiętliwe. Od nich potężniejsi. Kim jest? Wy jesteście. Aha, czyli chwila, chwila.
I dishonor my people by sharing air with you.
W takim wypadku Irokezi najprawdopodobniej są... Wymuś kapitulację, to będę chciał zrobić. W takim wypadku oni też są w stanie wojny z nimi. Nie, to nie jest stan wojny, to jest wasalstwo. Okej. Rozumiem. Dobrze. Okej. Całkiem spoko. Teraz tak, wyjdziecie tutaj. Miśka trochę przetemperujemy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. 136 zł. Fajnie, fajnie. Aha, okej. Pogorszenie nastawienia?
I can no longer stem your villainy, it's true.
Ponurze.
But hatred never dies.
Nie rozumiem. Przedtem byli pełni nienawiści, teraz są ponurze. Ha. Ha. Ja już nic nie rozumiem. No nic. Walczymy z miśkami. No tak. Nie wiem. Nie rozumiem. Niech będzie. Dobra. Teraz powinniśmy już być w stanie ich zaatakować. Chciałbym tylko odkryć, żeby tu jakoś wejść.
Advancing the artillery.
Dokładnie. Mamy większą... Mamy przewagę bojową. Utrzymujcie. Pewnie. Trebusz jak najbardziej za 3 tury będzie bardzo dobrą opcją. Broń swoje wragi. No dobra. Nie rozumiem, jak to się stanęło, ale niech będzie. Was chciałbym tutaj chyba zaprosić. Tutaj nie będą w stanie się przedostać. Tutaj. Zakaz rozmieszczania. A, bo przeciwnik nie widzi dalszych rejonów. Okej. To dobrze wiedzieć. Tutaj są jeszcze jakieś jednostki. Bardzo ładnie. Bardzo fajnie jest to rozwiązane, że wszystkie jednostki niemalże atakują w tym samym momencie. Wy jesteście, kurczę, strasznie mocni.
Tak sobie patrzę właśnie. Co mi się bardzo oczywiście podoba. Jest to jak najbardziej fajna rzecz. No i co? Wy zaatakujecie ich. Myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. No i chyba tylko tutaj możemy zaatakować tak czy inaczej. No i teraz tak, wy, czy jesteście w stanie... Tak, jesteście w stanie ich mocniej uszkodzić. Bardzo ładnie. Niezwykle mocno mi się to podoba. To są osadnicy. Was nie chciałbym stracić w miarę możliwości. Wy się wycofajcie w takim wypadku. Dobra. Idziecie tak. I teraz chciałbym, żebyście wy zaatakowali z tej strony. Żeby tu nie było tak czy inaczej tego przejścia. Pięknie. Teraz tak. Która jednostka jest mocniejsza? Wygląda na to, że to jest jedno i to samo. Dobra. Także wy zaatakujecie ich. Pięknie. A wy wyskoczycie właśnie z tamtej strony, chyba że kawalerią to zrobimy. Tak, jak najbardziej. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. By zaatakować ich właśnie kawalerią. Wy co, wycofajcie się tutaj. Bardzo dobrze. Tak właśnie tego chciałem. I jak oni się nazywają? Halabardziści. Bandrzyści chciałem powiedzieć. Dobra. I wy przejdziecie... Nie, możecie ich zaatakować. Niech tak będzie. Jest dobrze. Teraz jest tura wroga. Dobra. Mamy bardzo dużą przewagę. Myślę, że sobie poradzimy niniejszym. Nie będzie to zbyt wielkim problemem. Teraz tak, chciałbym, żebyście może wy ich zaatakowali. Tak, to będzie lepsze rozwiązanie. Chociaż nie, będzie lepszym rozwiązaniem to, ponieważ oni są elitarną jednostką. To znaczy, że najlepiej by było, gdyby oni jak najdłużej przetrwali jednak. Myślę, że to będzie bardzo dobre podejście do tematu. Pięknie. Teraz tak. Chłacza niech zaatakuje ich. Oczywiście, że tak. To wy też zaatakujcie ich. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Wy już macie trzeci poziom jednostki, to jest super. Ja się bardzo cieszę. No i teraz, czy jesteście w stanie Chwila, chwila. Czy wy stoicie? Gdzie jest nasza flaga? To jest dobre pytanie, na które nie znam odpowiedzi. Bardzo mnie zastanawia ten jakby takie podłoże. Może być tak, że to jest właśnie nasza flaga i to będzie wtedy niezbyt dobre. Okej, niech oni idą tędy. Czemu nie weszliście do środka? Bez sensu. Okej, ale i tak się udało. Militarysta. Pięknie. Pokonaliśmy dość dużo jednostek, także myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. No i to już jest nasze miasto. W okupowanych miastach kolejka tworzenia jest zablokowana. No dobra. Udało nam się ich trochę przytemperować. Zobaczmy, jak wyglądają teraz nasze stosunki wojenne. Stan wojny. Nadal mają nastroje wojenne. Okej, w przyszłej turze powinni mieć już ich dużo mniej. Także niech tak to będzie. Teraz tak, tu mamy mało żywności. Także przydałoby się zadbać o żywność samą w sobie. Czy gdzieś jest dobre miejsce na żywność? Chyba nie bardzo. Manufaktura szafranu. To też może być fajna rzecz. Aczkolwiek najbardziej bym chciał może port albo osadę. Osada daje 19, a port daje 15, czyli chyba jednak zostaniemy przy osadzie. Bardzo fajnie. Niech i tak będzie. Stabilność jest na wysokim poziomie, także to nie robi problemu. Ekspresja artystyczna. Stworzenie ruchomej czcionki drukarskiej to wielki przełom, który może jednak poważnie zagrozić status quo. Dzięki prasie drukarskiej idee, zarówno te pożyteczne, jak i wywrotowe, mogą teraz z łatwością się szerzyć. W awangardzie tej rewolucji kroczą artyści. Pokaż szczegóły. Sztuka wyzwolona, cenzura sztuki. Nie ma nic groźniejszego od świata pełnego nieokiełznanych idei. Sztuka musi być wolna, aby dusza każdego człowieka mogła wypełnić swój potencjał. Utrata stabilności na turę. Okej. Plus 50% stabilności na turę. O... Nie, cenzura sztuki myślę, że to będzie Lepsze, chociaż teoretycznie wybrałbym sztukę wyzwoloną, <laughs> ale bezpieczniejszym rozwiązaniem będzie cenzura sztuki. No i teraz pytanie. Chociaż nie, postaramy się tak, żeby tej stabilności jednak nie było mało.
If art is to speak and show the truth, you can't gag and bind it.
Także może nie będzie źle. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, może rzeczywiście będzie to w porządku. No i teraz kolejne badania możemy zacząć. Projekt kolonii, początkowa populacja, początkowy przemysł, bardzo fajnie. Wykorzystywaniem toru w budownictwie, węgiel oraz stacja kolejowa. Służącą jednostką poza granicami miasta, ale konstrukcja obok obszarów przemysłowych pomaga ulepszyć produkcję. O proszę! Ej! I to jest super. To jest bardzo fajne. Ja tego chcę, pragnę i pożądam. Tak to zrobimy. Później będziemy się zastanawiać, czy to był dobry wybór. Na chwilę obecną myślę, że jak najbardziej. Onondaga wzburzone nastroje. Onondaga. Wzburzone nastroje, ano pewnie, bo dopiero wchodzi w górę. Powinno być 45. A póki co mamy ledwie 5. Okej, ulepszymy kolejne jednostki. Tu będą abu, bu, bu, bu. O właśnie, was szukałem. Wy pokazaliście już swoją wielką przydatność, także jak najbardziej chcemy was poulepszać. W sumie cały oddział możemy ulepszyć, nic złego się nie stanie, jeżeli to zrobimy. A jednocześnie mamy dość dużo punktów dodatkowych ataku dzięki temu. Dobra, teraz tak, tu macie dużo żywności. Kolejne armie. Tak, to są armie? Tak, dwie bezczynne armie. Idą, jedna idzie tutaj. Na razie tutaj zostańcie, będziecie wspomagać obronę w razie czego. Dobrze. Druga armia niech może też idzie w tym kierunku. Powolutku, powolutku będziemy przygotowywać się do transportu przez ocean, a może nawet zajęcie tej krainy. W sumie to by było najlepsze rozwiązanie. Na chwilę obecną, tak mi się wydaje. No dobra, to inaczej. Wy zostańcie tu. Wyjdźcie w tą stronę. Was wyślemy tu. Bo chcemy, żebyście nam tutaj założyli posterunek, który przyłączymy do tego miasta. O ile to miasto zostanie nasze. Musisz podjąć decyzję.
Enough blood has been shed.
Zawarcie pokoju.
Shall we be more reasonable?
Nie.
Do you take me for a fool?
Nie chcę pokoju.
Jesteśmy od nich potężniejsi, wiem, ale ja nie chcę pokoju, ja chcę wymusić kapitulację.
How could you think the answer would be yes?
No i wtedy już nie będą mogli nam podskoczyć. Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Teraz tak. Myślę, że tutaj możemy któreś miasta połączyć w jedno. Najbardziej bym chciał chyba Tikal połączyć z Kermą, na prawach, żeby to Kerma była tym państwem, tym miastem głównym, z tego względu, że jest daleko od wszelkich granic. I z jednej, i z drugiej strony. Egbana już ma dużo chyba terenów, nie, to jest stolica. No dobra. Zróbmy to. Nie wiem, co z tego będzie, ale chcę mieć limit miast. Okej. Wchłoń. O panie! Bardzo mocno zepsułem. Trudno. Już tak zostanie niestety. Mohenjo-Daro. Zaraz to powinno być. O Jezus Maria, stabilność to jest już na bardzo niskim poziomie. Nie wiem, czy to było dobre działanie. Zobaczymy. Może być tak, że będzie to duży problem. Niniejszym wy nie robicie tego. Osadę też nie robicie. To, co w pierwszej kolejności chcemy, to tak, spichlerz, to będzie plus 80, to nam dużo bardzo da w tym momencie. I teraz tak, tu mamy 82, tu będzie 48. Tak, możemy trochę ludności przetrzebić, nie będzie to chyba aż takim dużym problemem. No trudno, zrobimy to w ten sposób. Dobrze. Troszkę się cofnęliśmy w rozwoju, trudno się mówi. Niech i tak będzie. Było trzeba to zrobić po prostu. Nie było innej opcji. Teraz tak, plus 15 stabilności nas nie urabia. Tu by było. To by nie dało tego, co ja bym chciał. Tu by było plus 30, to jest 0. Tak, jak najbardziej. Chcę to zrobić w ten sposób. Dzięki temu stabilność powinna... Łopanie. Plus 400, 400. Ej, no to i tak powinno być na plus. O co chodzi? Dlaczego tak się dzieje? Cały czas jest stabilność niska. Spada do...
8, ok. Cały czas spada, aczkolwiek jeżeli chodzi o same zyski i straty, powinniśmy być na plusie. No bo mamy 400, to 400 stabilności powinno niwelować. 140, 40, 75, 95, 110, no 120, czyli jeszcze 20 sztuk. No dobra, czyli jeszcze coś by się przydało. W takim wypadku manufaktura papirusu będzie też dobrym rozwiązaniem. Dobrze, dobrze, dobrze. I po tym już powinno być wszystko w jak najlepszym właśnie porządku. Ok. Niniejszym chyba udało nam się to ogarnąć. Zaraz populacja będzie wzrastać bardzo ładnie, a my będziemy powolutku starać się przywrócić pełnię stabilności. Ale dzięki temu mamy dodatkowe miejsce na miasto. To myślę, że jest najważniejsze. No cóż, dziękuję niniejszym bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No i cóż, do zobaczenia. Hej, cześć i czołem. Pa!